Ja nawet nie przeszłem nawet pierwszej nocy. Hej, siemanko, z tej strony Denisowski, to jest um, kolejny odcinek z Five Nights at Candy's trzy. Już wiem, jak pokonać tego głupiego szczura. Tak, ciebie. E, więc... Wy to... <laughs> Pewnie pamiętacie, co stało się w poprzednim odcinku. <laughs> Bardzo, bardzo dużo rzeczy. Bardzo dużo rzeczy się <laughs> wydarzyło. Jeżeli nie wiecie, tutaj koło mnie siedzi Norbi.
No, jestem, jestem.
Norbix, jak się lubi.
Norbix.
O, będziemy im tak latarką w oczy! Bardzo Standerbach. Okej, to, ale to jest scary.
I ty musisz patrzeć komuś w oczy tutaj, w tej grze.
No, jeżeli się pojawi.
A ktoś niżej może być tu?
E, dopiero jak się pojawi normalnie, to wtedy może być. O, ty szczur głupi!
A w tej grze że chodzi, żebyś tylko patrzył w kogoś, bo tak to może zginąć.
E, tak, i później on wejdzie pod łóżko i to łóżko mnie zabijało. O, ty szczur głupi. Zrewindujmy.
Tu ktoś będzie. O, tu zamykam drzwi.
Ale tutaj trzeba być cicho w tej grze, bo trzeba słuchać. Myślałem, że tam coś było. Coś słyszałem. Się chyba skończyło rewindowanie. Później będę musiał chyba jeszcze tam w rogi patrzeć.
Ja bym się przestraszył takiego czegoś, żeby zobaczyć w to coś. <laughs>
No. O, coś słyszałem. Ehehe. Więc tutaj jakby ja słyszę.
Ja słyszałem kroki jakieś lekkie.
No wiem, ja właśnie w tej grze słychać, kiedy oni są przy drzwiach, przy szafce, czy przy klozecie, czy jak to się tam nazywa, nie wiem. O! O! Słyszałem oddychanie. Ty debilu głupi. O, słyszałem. Hehehe.
A mi oczy trochę bolą, ciebie?
Ta?
No tak ciężko otworzyć mi.
Nie, nie.
Słyszałem. O nie!
Coś jakby coś...
Wszedł mi! Wszedł mi debil! Nie, nie chcę. Proszę, nie rób mi tego. Okej, coś jest pod łóżkiem. Teraz muszę zobaczyć, pod której jest stronie. Po tej stronie. Muszę popatrzeć tu. <laughs> Hehehe, udało się! Co, teraz rewind? Tak, rewind.
To jest ze szafki. Nie.
Czyli głośne kroki to znaczą drzwi. Nie słyszałem teraz. Teraz naprawdę nie słyszałem. O! Eee. O nie, słyszałem!
Ej, a tutaj jest do szóstej?
Tak, do szóstej.
Jeszcze trzy.
I ten tape, jeżeli się skończy, to muszę go zrewindować, żeby ten od początku był, to trochę zajmuje. Kiedy on jest włączony, to dwa razy szybciej idzie noc. Słyszałem coś. Właśnie kroki. Eee.
A to były lepsze słuchawki, jakbyś, jakbyś słyszał, nie?
O, słyszę.
Jakbyś miał.
No tak, ale to wtedy by było, oh my god, straszne.
A lepiej się nagrywa z, z, z dwoma osobami niż z jedną? No to z, nie?
Z dwoma. Możliwe, że mi się uda. Czemu to jest Jacksepticeye? <laughs>
O ja. Nie słyszałem tak na idealnie. Idealnie było tak było.
Słyszałem coś.
Ja, a to tak cicho było teraz.
To by chyba było ten tape player, a nie. Czyli na pierwszej nocy po prostu. I guess. O, słyszałem.
Ja nie słyszałem.
Hej, nie słyszałeś? Ja słyszałem kroki akurat.
A z tych głośników to wychodzi?
Tak.
Słyszałem. O nie, wszedł mi, nie. Proszę pana. Proszę pana.
Jumpscare?
Przecież ja na niego świeciłem. Przecież ja na niego świeciłem.
Jeszcze raz? Zaczynasz?
O co chodzi? <laughs> Świeciłem na niego.
A nie zaczynasz nowe nagrywanie?
Nie, nie, nie zaczynam nowego nagrywania, jeszcze raz. Ale czemu? Przecież świeciłem w niego latarką. O mój Boże, gra się zgliczowała. O, no nie. Naprawdę.
I cztery godziny I am w plecy w tej grze.
No przecież stał tutaj, świeciłem. Co ja mam mu w nos świecić?
On chyba nosu nie ma.
Ma, bo to jest szczur. Szczury mają nosy. Słyszałem cię. Słyszałem coś. Słyszałem szczura. Czemu słyszałem szczura? Nie wiem. Ech.
Myślałem z której strony.
Słyszałem coś. A to chyba się skończyło.
Coś jest.
Słyszałem.
Jest.
No, no, no.
Agatka. <laughs>
<laughs>
A z tym tym się masz o dwa razy szybszy czas.
No, jak się, jak jest włączone. Słyszałem. Słyszałem cię, debilu. Eee. Masz nosek? Nie masz noska.
One przychodzą, chodzą, stoją.
Słyszałem.
Ty wiesz, że ja zostaję.
Mhm. Mhm. O, słyszałem ciebie w szafce.
Słyszę. No. Co?
Szczur.
A, ja muszę mieć myszką na jego głowę. <laughs> It's gone. The stupid rat, it's gone!
A to on tylko jest w tym, w tej grze? Czy jeszcze są inne?
Jest w innych grach w innej formie, jakby nie w takiej e, bardzo strasznej.
To tylko on jest w, te, w tych? Jest tylko je, je, jeden.
Nie, później będzie w innych nocach pewnie więcej.
Tylko jest na razie jeden.
Aha.
O, jakie plecy, no.
Słyszę. Czy ja mogę po prostu... O.
Co to jest?
Słyszę. Co? O to taki wąż.
Boże, jakie plecy. Trochę.
Słyszałem. O nie! Jest trzecia. Słyszałem. O, to są za rysunki. Mary! O. Trochę jakby nudne. I have to say. Słyszałem pukanie!
A co z tych środkowych?
Mhm.
Słyszałem. No nie!
Weszedł?
Wszedł. Debil głupi, żebyś znowu mnie o czwartej nie zabił. <laughs> Jak się tak uśmiechaj. To jest zwycięstwo, że udało mi się dwa razy go pokonać. W jednej nocy jest czwarta. A wcześniej panikowałem i tylko patrzyłem na niego pod łóżkiem i później mnie jumpscarował. Słyszałem coś.
Jezu, jak będzie piąta A M, to już zaraz koniec. Jezu, jeszcze zgodzi, jest na jedna A M, bo to przed chwilą się długo te cztery.
No, szóste jest koniec. Hmm. Słyszę. Okej, szybko teraz. Jest piąta. O, słyszałem. Słyszałem. Ale szybciej się rewinduje niż gra. gra. Proszę, skończ się no co? Chcę skończyć odcinek. Go wrzucić. Ale nie chcę tego robić znowu. Kończ się. Powinno. Oko. Oko Jacksepticeye. Słyszałem. Proszę.
Jeszcze za jakąś minutę i powinno się już skończyć.
No, już dawniej. Jest. Tak wygląda koniec nocy we F N A F trzy. Teraz najdłuższe minigra. Ała, moje oczy. Więc um, kocham ten teatr, teatr. Czy ja lubię? Nie wiem, nigdy nie oglądałem. Rat! Cześć, jestem szczurem.
Czy chcesz zagrać w... Um, te. Chowanego.
I czy już tu?
No. Muszę się schować. Ciekawe, co się stanie, jeżeli mnie złapie.
No co dalej, jak możesz.
Uciekam jak najdalej. Od szczura. O, tutaj może. Hide in the closet, yes. O, ha, ha, ha. Znalazłem cię. <laughs> Taki mały jumpscare.
Koniec.
Kończę odcinek, nie chcę drugiej nocy. Więc to było to. Dziękuję. Znalazłem, jak w to wygrać. Nie wiem, co będzie dalej. Nie, nie, ale